Pracownicy bardzo dobrze oceniają pracę zdalną. Przynosi ona wiele korzyści zarówno im, jak i pracodawcom. Z jednej strony oszczędzają oni na kosztach dojazdu, mogą sobie pozwolić na lepsze godzenie życia prywatnego z życiem zawodowym, po prostu mają więcej czasu. Pracodawcy również w wielu przypadkach uzyskują korzyści z pracy zdalnej, chociażby poprzez oszczędzanie na powierzchniach biurowych. Nowe rozwiązania dotyczące pracy zdalnej, które weszły w życie do Kodeksu pracy w kwietniu tego roku, niestety nie w każdym aspekcie odpowiadają potrzebom rynku. Przede wszystkim wydaje się, że zaprzeczają one potrzebie elastyczności, która zgłaszana jest zarówno przez pracodawców, jak i również przez młodsze pokolenie, co może w praktyce doprowadzić niestety do odchodzenia przez wiele firm z oferowania pracy zdalnej. Niemniej jednak nie należy tego postrzegać jako całkowite wygaszenie pracy zdalnej. Praca zdalna zagościła na naszym rynku na stałe i z całą pewnością będzie ona w przyszłości również oferowana przez coraz większą ilość podmiotów.